Witajcie, drogie barany, na kolejnym czytaniu z cyklu Miłosne Relacje, gdzie omawiam to, co się dzieje u Was, to, co dzieje się u Waszego ukochanego, ukochanej, partnera, po prostu u osoby, o której myślicie z taką czułością właśnie, bo, bo Wasze serce jest powiązane z energią tego człowieka. Oczywiście też tutaj w kartach jest pokazana energia taka pomiędzy Wami, to co jest teraz. Patrzycie właśnie na, na te karty, które mówią o tym, co jest u Ciebie, drogi baraniu. I to jest lewa strona, prawa Wasz partner, a pomiędzy to jest to, co pomiędzy Wami. I może od tego zacznijmy, że tutaj pokazały się energię mm, cierpliwości, y, czasu y, i prawdy. Myślę, że bardzo jej poszukujecie, zwłaszcza u siebie. To jest karta pazia mieczy, który, zobaczcie, ma taki w dłoni miecz prawdy. Rozcina ciemność. Myślę, że jest to moment, w którym właśnie rozpoznajecie swoje mroki. Dowiadujecie się z taką oczywistością o własnych potrzebach i myślę też, że próbujecie odnaleźć w tym wszystkim tą waszą relację na poziomie właśnie swoich potrzeb, na poziomie potrzeb partnera. Zaczynacie widzieć w ogóle sytuację w taki bardziej realny sposób. Zaczynacie patrzeć na nią nie tylko z punktu widzenia uczuć, odczuć, emocji, ale zaczynacie patrzeć na to z poziomu też umysłu. Zaczynacie w ogóle łączyć jedno z drugim, bo jedno i drugie jest bardzo ważne. W tej karcie tutaj widzę taką energię rozpoznawania czegoś, rozpoznawania siebie, rozpoznawania, nie wiem, okoliczności. Zdajecie sobie sprawę, że na coś pewno trzeba będzie poczekać, że to układanie prawdy, dowiadywanie się czegoś jest kwestią też czasu, że ta prawda musi znaleźć dobry grunt, że żeby tę prawdę rozpoznać, też musicie być na nią przygotowani. I właśnie to się odbywa teraz w Was, tak czuję, tu i teraz. To jest ten moment, w którym Wasz partner, bo jest tu pokazany w siedmiu dyskach, jest właśnie w takim zawieszeniu, bo też o tym mówi tutaj wasza cała relacja, jest w takim gdy punkcie zwrotnym, bym powiedziała, właśnie w tym zawieszeniu, bo oboje czekacie na coś, co Wam pomoże. Wasz partner, wasz ukochany, ukochana ma jakieś utrudnienia, widzi same przeszkody, zdobywa może poprzez te piętrzące się przeszkody jakąś mądrość, bo tutaj na tej karcie bohaterką jest sowa, to jest symbol mądrości. Ale ma utrudnione jakieś przejście, bo, bo są chaszcze, bo właśnie widać te utrudnienia, przez które nie można się przebić. Ten postęp, który już był w waszej jak gdyby relacji, komunikacji, on jest trochę utrudniony. Myślę, że z waszej strony jest chęć komunikowania się, natomiast u partnera jest jakieś takie zatrzymanie. I być może ono jest potrzebne, to zatrzymanie, bo w tym zatrzymaniu jest sens. Tutaj może ten wisielec pokazuje, że właśnie przez to, że spoglądamy na świat w inny sposób, możemy coś zauważyć, że właśnie przez to spowolnienie, przez tą bierność, to znaczy przyglądanie się czemuś bez potrzeby działania, jest ważne, żeby właśnie coś zauważyć, coś dostrzec. I myślę, że zarówno dla Was to czekanie, chociaż u Was jest chęć właśnie tej komunikacji, chęć dowiedzenia się, chęć wypowiedzenia być może prawdy albo chęć usłyszenia jej, to myślę, że to spoglądanie na rzeczy w takim spokoju pomoże Wam zrównoważyć coś w sobie, pomoże Wam właśnie spojrzeć na rzeczy inaczej, być może zrozumieć coś, być może wejść w buty partnera, bo tutaj jest bardziej z Waszej strony, myślę, poświęcenie, czyli właśnie to wyczekanie na gotowość u Waszego ukochanego, ukochanej. I to jest właśnie takie poświęcenie, które jest tu potrzebne. Natomiast od strony partnera myślę, że ten czas jest potrzebny, żeby coś zobaczyć, żeby coś zauważyć, żeby do czegoś dojrzeć. I może teraz spójrzmy na karty, które mówią o potrzebach. Potrzebach u Was, u Waszego partnera i to, co jest taką potrzebą wynikającą u Was obojga z tej sytuacji. I tutaj pokazują się karty siedmiu mieczy. Po Waszej stronie, u partnera jest to takie odrodzenie, zmartwychwstanie, a pomiędzy Wami jest przepiękna karta takiego poukładania, równowagi, po prostu miłości bezwarunkowej.
I tutaj myślę, że taka miłość bezwarunkowa jest w tej relacji. Jest ona trudna, ta relacja. Myślę, że ona jest właśnie w jakimś momencie w tej chwili trudnym. Przechodzicie jakąś separację. Macie moment takiego dojrzewania i myślę, że po Waszej stronie jest to dojrzewanie do jakiejś prawdy, do zobaczenia czegoś w sposób taki realny, a z drugiej strony myślę też, że wyjścia poza schemat, bo być może patrzycie na tę relację jakimiś starymi oczami, bo przecież teraz już jest czas, żeby przez to właśnie zawieszenie coś innego zauważyć, spojrzeć z innej strony i przeformatować siebie, bo zobaczcie, karta siedmiu mieczy pokazuje, w ogóle to jest księżyc w wodniku. Ostatnia pełnia była w wodniku. W ogóle mieliśmy taki bardzo wodnikowy czas, który jest takim niekonwencjonalnym właśnie spojrzeniem na wszystko, a tutaj w szczególności chodzi o relacje. Księżyc to jest właśnie mrok, to jest nasz strach. Księżyc w wodniku oznacza właśnie spojrzenie głęboko w naszą podświadomość i właśnie zauważenie tej naszej niekonwencjonalności, tej nietuzinkowości, nietuzinkowości też w naszych relacjach, bo każdy z nas jest inny. Tworzymy relacje, nie ma dwóch takich samych, tak jak nie ma mm, dwóch takich samych ludzi, nie ma dwóch podobnych związków i żadne schematy, które znamy, którymi się karmimy, nie wiem, z prasy, z internetu, bo różne rzeczy też oczywiście oglądamy, czytamy, one nie stosują się tak jeden do jeden w naszych relacjach, bo one są inne od innych. I zauważmy to, właśnie może to jest moment przez Was zauważenia i Waszą potrzebą jest właśnie to odkrycie tej prawdy, bo zobaczcie, ile tutaj jest kolorów w tej karcie, a osoba na tej karcie jest taka rozmazana, tak jakby ona właśnie jeszcze była w tym starym świecie tych schematów i trzeba wyjść z tego schematu, żeby zobaczyć, że ten świat jest kolorowy, że ten real jest piękny, że ten nasz wizerunek relacji tej innej, takiej właśnie niekonwencjonalnej. I jest w porządku, że ten nasz partner, partnerka są okej, mają swoje wady, ale <laughs> mają też mnóstwo zalet, że może to idzie wolniej niż byśmy chcieli, ale dajmy temu szansę, bo po stronie partnera, jego potrzeb jest właśnie potrzeba odnowienia, odrodzenia, zmartwychwstania. To jest przepiękna karta takiego rozświetlenia, takiego wyjścia z tej chityny, z tych chaszczy, z tego, co właśnie tworzą schematy, w czym był wasz partner, partnerka tak wtłoczony przez wiele lat. Ja tutaj czuję taki ciężar przeszłości, z której teraz zaczyna się uwalniać. I myślę, że wasza cierpliwość, wasze czekanie, wasze spojrzenie w taki ułatwiający sposób na to, żeby, żeby była ta odwaga w tym wychodzeniu z tej właśnie skorupy, żeby był ten czas, żeby można było właśnie spojrzeć ze zrozumieniem na partnera. To wszystko bardzo mu ułatwia wyjście z tego, co było stare, co było takie już niepasujące do nowej sytuacji. A w tym wszystkim wspomaga Was obojga świadomość tej bezwarunkowej miłości, tego zrozumienia, które jest pomiędzy Wami. Tu jest ogromna szansa właśnie, że we wrześniu będziecie mogli wzajemnie się rozumieć poprzez tą energię, która jest pomiędzy Wami, tej bezwarunkowej, pięknej miłości. To jest w ogóle cudowna energia Wenus w Skorpionie. Przepraszam, <laughs> Słońce w Skorpionie. Ta Wenus mi przyszła do głowy nieprzypadkowo, bo tu właśnie jest dużo <laughs> miłości w tej karcie. A jest to planeta miłości. Nic zresztą się nie dzieje przypadkiem. Natomiast Słońce to jest właśnie ta lampa, którą widać w tej karcie dwudziestej z Wielkich Arkan, oznaczającej takie odrodzenie właśnie, wyjście z czegoś starego. Tutaj te dwie karty zresztą, szóstka kielichów i to odrodzenie, też przywodzi na myśl przeszłość, ale taką piękną, taką, do której chcecie powrócić. Myślę, że są pomiędzy Wami chwile, do których chcielibyście wrócić. Ale chcielibyście wrócić z inną prawdą, to znaczy z prawdziwą prawdą, z tymi własnymi, prawdziwymi potrzebami. I jest szansa na odkrycie tych swoich potrzeb, na to porozumienie pomiędzy Wami, na to, żebyście określili siebie w sposób taki bardzo prawdziwy. Spróbujcie, drogie barany, właśnie najpierw określić tą prawdę wobec siebie.
Żeby rzeczywiście odnaleźć w sobie to, czego pragniecie, to, czego chcecie. I w bardzo taki sposób czysty, taki oczywisty, taki bez żadnego ściemniania opowiedzieć o tym partnerowi, żeby on jak gdyby widział jasność sytuacji. I tutaj dzieją się fantastyczne rzeczy, bo teraz spojrzymy na działania, które są możliwe w tym miesiącu, wrześniu, jeżeli weźmiecie pod uwagę te własne potrzeby, bo u Was układa się cały świat, u Was niemożliwe staje się możliwe. Macie kartę równowagi, budowania takiego balansu pomiędzy takimi właśnie skrajnościami. To jest znajdywanie złotego środka. To jest taka równowaga pomiędzy tym, co na dole, a na górze. Pomiędzy różnymi żywiołami, pomiędzy wodą a ogniem. Właśnie to jest to, to niemożliwe, tak? Co się da jednak połączyć. Pomiędzy tą energią yin i yang. To jest właśnie to uzyskanie tej równowagi dzięki odzyskaniu siebie, dzięki odkryciu tej prawdziwości, tej tożsamości, tych własnych potrzeb, tej głębokiej prawdy o sobie i o potrzebach waszych jako was w tej konkretnej relacji. I myślę, że objawienia tego, głośne wypowiedzenia, bo tutaj u waszego partnera w działaniach są dwa kielichy. To jest odkrycie, że miłość, bo dwa kielichy to jest miłość, to jest uczucie, to jest porozumienie, że ta miłość ma ogromne znaczenie w ich życiu. To jest światło dla nich, to jest ich energia, to jest e, energia, która pozwoli im wyjść właśnie z tych chaszczy, z tych trudnych sytuacji. I to jest siłą waszego związku, bo pomiędzy wami ten rezultat, który tutaj się pojawia, jest kartą dziewięciu buław. A dziewięć buław to jest cudowna karta również księżycowa, bo to jest księżyc w Strzelcu. Ale to jest moc, wielka moc działania, takiego nieustającego działania, które prowadzi do sukcesu, które jest już właśnie o krok od tego sukcesu. Myślę, że jest, czujecie tą swoją moc, że to, że właśnie tak długo na coś czekałyście, drogie barany, że byłyście cierpliwe, Że pomimo zranień po drodze, doświadczeń różnych, nie ustawałyście, to macie szansę teraz, oprócz tego, że zobaczycie, jak jesteście mocni, uzyskać jakiś konkretny efekt. Ta relacja ma ogromne szanse, żeby znowu stało się to możliwe. Te piękne chwile, które Was łączyły, które kiedyś były, one znowu mogą być realne. I może teraz spójrzmy na całe to czytanie, na wszystkie karty razem, bo one też mówią dużo razem. Właśnie o tej prawdzie, która musi być wypowiedziana. I to jest jakaś prawda, która idzie od Waszej strony, bo u Was była ta karta porozumiewania się, chęci przecinania czegoś czarnego, ciemnego, trudnego, takim mieczem prawdy, tym słońcem właśnie, które, zobaczcie, jest potrzebne Waszemu partnerowi, żeby coś go olśniło, żeby to słońce pozwoliło mu wyjść z tych starych jakichś trudności, rozczarowań, żeby zaczął patrzeć na świat innymi oczami, żeby ukochany, ukochana uwierzył znowu w miłość, bo ta miłość jest pomiędzy wami. To jest centralna karta, słuchajcie, w tym czytaniu, te sześć kielichów. Później tutaj pojawiają się dwa kielichy, więc to jest obietnica, że można być razem, że to porozumienie pomiędzy wami jest możliwe. I w karcie dwóch kielichów jest taka równowaga. I jest ta równowaga też, taka partnerska równowaga, w karcie właśnie równowagi po waszej stronie. Czyli tutaj jest i u was, i u tej ukochanej waszej osoby chęć na ponowne połączenie, chęć na zaryzykowanie, chęć na podjęcie działań i wysiłków, chęć odnajdywania mocy w tej miłości, w tym uczuciu, które niewątpliwie pomiędzy wami jest. I po takim długim okresie wiszenia, cierpliwości, myślę, że czeka Was nagroda w postaci właśnie spoglądania na siebie już w inny sposób, taki bardzo dojrzały, mądry, a jednocześnie to jest wiara w Was, ufność wobec Was, to znaczy wzajemna taka ufność i wiara w miłość. Ja tutaj czuję po prostu znowu zaufanie wobec siebie, wyjaśnienie różnych trudnych sytuacji, zrozumienie siebie nawzajem, poukładanie. Tu jest chęć obustronna poukładania, tu jest chęć pojednania, tu jest po prostu miłość. I tego, kochani, bardzo Wam życzę, bardzo Wam życzę właśnie takiego porozumienia pomiędzy sobą, prawdy, która jest fundamentem każdego związku. No i oczywiście życzę Wam miłości, bo bez niej nie ma nic, a z nią jest wszystko. I kochani, zapraszam Was na czytania indywidualne dotyczące Waszych związków, Waszych relacji, które być może bardziej szczegółowo określą rozwiązania Waszych problemów, pokażą energię u Waszych ukochanych, dadzą Wam odpowiedź na różne przemyślenia, będą może jakąś drogocenną wskazówką.